Witam ponownie. Mercedes sto dwadzieścia cztery częściowo wypiaskowany. Wstawione blachy tam, gdzie było zgnite, wycięte. Od razu było ocynkowane w tym miejscu. Będą jeszcze otwory technologiczne na, na konserwację od środka, bo spawy od środka są niezakonserwowane i będą zlane takim specjalnym preparatem, który rozpuszcza korozję. Się nazywa chyba firma Krau, Krau, Krau czy coś takiego. W każdym razie kanadyjski środek. Będę piaskował etapami z tego względu, że jest duże zawilgocenie. Duże zawilgocenie i szybko koroduje. Ale już nie będę robił filmu, tylko po prostu zrobię zdjęć, zdjęcia. A tak jeszcze wygląda przed piaskowaniem. Ale to już na później praca. Tu musimy po-, położyć podkład cynkowy. Oczywiście tylko z firmy Hempel. Są podkłady przemysłowe. Dwa. Już. To by było tyle.